Przegub. Niby prosta czynność, a wiele ludzi robi to źle, bo smaruje go tu po zewnątrz, tam paluchem upcha do środka. Ale zanim nasmaruje, to jeszcze ważna kwestia. W tego typu rodzaju zabezpieczeń, gdzie ono jest tak rozchylone, musicie zwrócić uwagę, żeby ono tymi dwoma siuśkami było do góry, bo w ten sposób. A opakowania nie są tak w kształcie takiego rombu i nie na darmo jest na rożku tutaj ucięcie. Zaraz Wam pokażę, jak to prawidłowo zrobić. Bierzecie tą saszetę, uciętym rogiem wkładacie tam do środka. Jak już macie do środka, to energicznym ruchem wciskacie smar. Trochę się zasyła. No, ale zobaczcie.